Cyk i gotowe. Hejka! Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy składać gokart. Mój ulubiony ten. No to zaczynamy. Tata, chodź! Wow, ale super! Tutaj mamy maskę. Teraz zdejmuję kółka. Zobaczcie, jak będzie się tulać. Tylko zobaczcie, jak będzie się tulać. Wow, wow.
No.
Następne kółko już jest otwarte. A co? Tak, raz, dwa. I będzie wciągnięte. Tak, jup. I tak. I jup, i tak. O.
No razem z tatą, złap tam.
Tak, dobrze.
O, tu jeszcze kierownicę masz. Pokaż kierownicę. No, super.
Ale ekstra będę. Bum, bum, bum. Otwieramy kierownicę. Jaka będzie typka. Hmm. Ska, kółko, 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 kółko. Siedzenie. Tutaj cały mechanik, a tutaj kierownica.
No.
Dobra. Jeszcze musimy tą dziurę.
Zobacz, jakie będę miał biegi. A co to jest?
Hamulec.
To masz teraz.
Sam?
Tak. Teraz to masz nałóż.
I tak kręcać?
No.
A co tym się kręci?
No. Dobra, dobra, jeszcze to kręci.
Biorę koło i zakładam. Cyk i założone. I teraz ostatnie kółko. Cyk.
No załóż do końca porządku.
Cyk i gotowe. Zakładam nakładkę, ale ciężko się ten gokart składa. Ach! Teraz elegancko przykręcam. A wiecie, że to jest trochę trudne, ale daję radę. Być bardzo skupiony. Teraz wkładam w dziurki. Prawie gotowe. Zaraz będę jeździł tak. Nie mogę się doczekać. Ale tu jadę. I na koniec składamy siedzenie. I tak się prezentuje mój pierwszy gokart. Teraz pierwsza jazda testowa na to. Jedziemy. Uuu. Ale zasuwa. <laughs> W domu sywatę. Ach!
Pod wiatr chyba jedziesz. No dawaj, zawracaj, no. Dawaj. Popchnę cię trochę. O, uwaga! Wypadek! No wycofuj. Dawaj.
Aj, no kurde. Ale to to jest gokart. Teraz palę gumę.
Zobaczcie, jaki kus. Moja ocena tego gokarta to dziesięć na dziesięć. Jeżeli podobał Wam się filmik, to dajcie łapkę w górę. Żeby nie przegapić kolejnego odcinka, kliknijcie subskrybuj nasz kanał. Pa! Na koniec przejdziemy moje imię. F, A, B i A, N. Fabian to pa.